Witam Was, kochani, bardzo serdecznie na moim kanale Sunlight Tarot i dzisiaj przedstawię horoskop tygodniowy od dwudziestego do dwudziestego szóstego sierpnia dwa tysiące osiemnastego roku dla wszystkich znaków zodiaku. Zapraszam serdecznie. W poniedziałek tutaj mamy energię dziesiątki buław. Będzie to przeciążający dzień. Czasem tutaj możemy być przemęczeni. Pewne sprawy trzeba będzie zakończyć, bo nie ruszymy dalej, dopóki nie zakończymy pewnego etapu w życiu. To jest jasna sprawa. W partnerstwie możemy czuć się trochę wykorzystywani przez partnera. Możemy czuć takie właśnie obciążenie w związku. Jedna strona więcej po prostu wymaga od nas i my poświęcamy się za bardzo temu związkowi. Karta tutaj co radzi, co robić w poniedziałek? Przeczekaj jeszcze chwilę i wszystko wróci do normy. Tutaj nic na siłę, w poniedziałek trzeba przeczekać. W zdrowiu uważajcie tutaj na kręgosłup, kochani. We wtorek energia kielichów, dziesiątki. Tutaj już emocjonalnie jesteśmy spełnieni, udana, szczęśliwa rodzina, radość. Jesteśmy spełnieni nie tylko w rodzinie, ale także i czy w miłości, ale także i finansowo, i zawodowo, czy społecznie. Tutaj właśnie taka ogólna radość. Może dzień spędzony na zewnątrz, dzień spędzony z przyjaciółmi tutaj nas czeka we wtorek. Piękna energia, kielichy są bardzo emocjonalne. Piękna energia spełnienia właśnie emocjonalnego i zawodowego, finansowego. Wspaniały dzień. Tu nic nam nie będzie zagrażać. W ogóle piękny tydzień. W środę, kochani, energia giermka buław, czy w niektórych taliach to jest paź buław. Tutaj mamy giermka buław. To jest młoda osoba, może być dziewczyna, chłopak spod znaku barana, który jest bardzo, albo nawet i lwa czy strzelca, bo to jest trygon ognia. Może być właśnie osoba, która ma jasne włosy i niebieskie oczy, bardzo atrakcyjny młody człowiek, młoda osoba. Bardzo żywotna, ruchliwa, możliwe, że właśnie student. Ale tutaj to są nieoczekiwane dobre nowiny w środę na temat właśnie pracy albo pomocy.
Stały kontakt może być właśnie z osobami będącymi w oddaleniu tutaj właśnie w środę. Ale także, kochani, może być właśnie zaproszenie na jakieś tutaj właśnie spotkanie czy poznanie kogoś miłego. Ogólnie bardzo kreatywny i fajny, przyjemny dzień. Możemy spotkać właśnie Giermka Buław w środę, kochani. W czwartek tutaj już też energię mamy buław, tylko że już przechodzimy do trójeczki buław i może jakaś podróż, albo będziemy się przygotowywać, kochani, do podróży. Tu już wszystko właśnie związane z bardziej z nową szansą i ze szczęściem w czwartek dla nas. Taki sukces w działaniu, możliwe, że to podróże w interesach. Tutaj karta sprzyja właśnie handlowi. Możliwe, że właśnie będziemy się gdzieś dokształcać, będziemy się gdzieś przemieszczać w sprawie właśnie poszerzenia swoich kwalifikacji, jakieś szkolenia, czy także tutaj właśnie podróże dalsze bądź bliższe. Kochani, tak. Czasem tutaj jakieś drobne flirty też mogą być w czwartek dla nas. Szczególnie dla samotnych. Może w podróży właśnie zapoznacie kogoś, osoby samotne w tym tygodniu do związku. To był czwartek. W piątek, kochani, Królowa Kielichów, energia piękna, również emocjonalnie kobieta bardzo szczęśliwa i zadowolona, atrakcyjna. Poznacie ją po tym, że będzie bardzo atrakcyjna. Jest to dojrzała kobieta. To jest pani, która ma szczęśliwe małżeństwo, oddaje się właśnie dla swoich bliskich, ale także poszukuje miłości i to jest taka lo- lojalna przyjaciółka. Czasem może właśnie jakaś y, pani psycholog czy lekarka. Tu może otrzymamy dobrą radę w piątek y, od Królowej Kielichów. Y, Kochani, w sobotę energia mocy. Tutaj pięknie musimy właśnie może jakąś aktywność fizyczną y, tutaj y, będziemy działać z aktywnością fizyczną. Ta karta tutaj ma wiele aspektów, ale jedynie takim przesłaniem jest w zdrowym ciele zdrowy duch, czyli właśnie moc ducha i ciała w jednym. To jest właśnie takie zharmonizowanie w ciele. Tu właśnie pamiętajcie także o tym, żeby tutaj być Aby iść do przodu, kochani, aby iść do przodu, tutaj nie, musi, nie możemy oglądać się i tutaj na zdanie innych. Też tutaj właśnie w sobotę taka rada dla Was, kochani. Idźcie i do przodu, nie oglądajcie się na innych i nie słuchajcie tego, co mówią inni. Musicie być silni właśnie. Ale dobre zdrowie tutaj, dobra kondycja w sobotę. Może udacie się właśnie do siłowni czy do jakiegoś spa. Kochani, poprawić swoją kondycję. To by było bardzo wskazane. I tutaj w niedzielę już mamy świętowanie, szóstka buław, zwycięstwo, jedna z najlepszych kart w tarocie, jakieś sukcesy, może także mm, pomoc od przyjaciół, jakieś takie szczęśliwe sytuacje. Czasem jakieś w uczuciach tutaj mogą być wyznania czy oświadczyny, jakieś huczne y, przyjęcie, które będziemy pamiętać. Ale także tutaj właśnie szczęśliwe sytuacje i taka możliwe, że dowiecie się, że dostaliście pracę swoich marzeń w niedzielę. Też tak może być. Kochani, co Wam tu podpowiadają anioły? Co Was uzdrowi? Niebiańskie przewodnictwo w tym tygodniu Was uzdrowi. Zaufaj i podążaj za swoją intuicją, bo Bóg i aniołowie przemawiają do Ciebie. Jesteś obecnie prowadzony przez siły niebiańskie. Wewnętrzne uczucia, których doświadczasz, intuicja, wizje czy też wewnętrzny głos, to wszystko stara się Tobie coś przekazać. Jest to bardzo ważne, abyś zaufał i podążał za tym przewodnictwem. Tak, kochani, to jest bardzo ważna sprawa. Niebiańskie przewodnictwo. Zaufajmy właśnie górze, niebu. Kochani, tym akcentem kończę horoskop tygodniowy. Zapraszam do subskrypcji. Dziękuję za obecność, za komentarze, za wspaniałe maile powracających do mnie klientek, przeważnie pań, ale panowie też się zdarzają. I dziękuję za moje właśnie uznanie i pozdrawiam Was serdecznie. Do następnego tygodnia. Życzę wszystkiego dobrego.